Wody.
Jesteśmy uprzejmi.
A Stasiu, twoje farby są rozmoczone z natury? Bo nasze tu kosteczki są bardzo wysuszone.
Ja tutaj mam wyciśnięte z tubek farby.
Aha, z tubek.
Tak.
Aha.
Wyrzuciłem farby kiepskiej jakości.
Mhm.
Kupiłem to dla tego pojemniczka. To jakieś duże wyroskie były.
Mhm.
No i wyciskam z tuby.
Aha.
Ale to są, to są dość dostępne w Anglii.
Jaka cisza.
Są pięć złotych. Trzy, trzy. O, mówi, że za pięć, a dawałem trzy, to to tak droższe kupię.
Jak widzicie, ja akurat szerokich pędzlów, pędzli używam, bo dla mnie to już jest duży format.
O, i uprzejmie jesteśmy wdzięczni, jak tak leciuteńko się obrócisz na trzy sekundy, to my będziemy się mogli poruchać.
Aha, wiem, bo zasłaniam sobą, tak.
Bo my tutaj jesteśmy zasłonięci całkowicie. Ale nie mówię to w formie,
Bo na ogół zawsze kamera pada tak i rzuca na, na ekran duży, który może być obok mnie, czy nawet w innym miejscu.
tak, nie mówimy to w formie protestu, no tylko
Wiem, wiem o co chodzi, no jest to problem natury technicznej, możliwości określonych.
takiej twórczości.
Jezu, się kończy.
Ty, więcej, więcej ekspresji.
Tak się spaluje, przyciągam to łapię te konturki.
Czarnej akwareli używasz? Czarnej akwareli?
Ja tak, ale wam nie radzę, bo to już w etapie późniejszym, jak się na dym przejdzie z farbami.
Może być plus, może być minus, zależy co A jak jest dużo wody, to stop idzie dalej i tu się wychodzi.
Bo żeby zimą zieleń uzyskać, to ten, no, odpowiednie proporcje czarnej i żółtej trzeba
To jest, ja mam tutaj niską gramaturę, mam
Tak, tak.
mieć.
dwieście gram, nie?
Czy tam sieny.
Ale też coś może wykrzesać.
Teraz w tym momencie?
Zielony, tak. Zielona, zielona okładka, obsadka.
Moje są. No to
Wiesz co, pięknie ci wychodzi to, pięknie. Widać, że masz takie, że masz takie wyczucie.
Słuchajcie, czy ktoś ma pędzelek z zieloną obsadką Tereski, bo nie ma czym malować? Ktoś wziął w tym momencie?
Nie.
A może
My tutaj nie braliśmy.
Nie mam kieszonki. Dobra, to
Yy, chcesz taki?
Taki cienki, no.
Cienki, malutki. Ten mój chcesz? Taki cienki, co mówiłaś, że jest taki jak twój?
Ja nie wiem, ja nie wiem, czy ty masz cienki. Żółci.
Teresa.
No bo on mówi cienki, malutki, ten mój.
To się wszystko nagrywa.
No dobrze. Ja się nie boję.
Tak, to prowokacja dopiero,
Dziękuję.
O, ale jak...
no. I teraz nie myśl, jak musisz udowadniać, nie?
Nie, ja w tym, w tym wieku to się człowiek nie boi.
Trzymać. Będziesz musiał udowadniać teraz,
Nie.
Tak, tak.
jak to kobiety wykorzystują tą grę słów, nie?
Stasiu, jaki ty jesteś domyślny, no.
To już wiesz, to już to nie trudno się, ja jestem przed...
Lata praktyki, nie?
Tak, no. Wychowywałem się dziewczynkami, potem kobietami.
No właśnie. Tak jest. Niech się dzieje. Niech się ciera.
I wcale nie żałuję i nie muszę książek czytać na temat psychologii kobiet.
Pewnie, pewnie, pewnie.
Znam po prostu, wiem jak jest.
Bardzo dobrze.
I to mógłbym nauczyć niejednego gościa, który pisze książki niby mądre.
Nie jedno. Jednego. Tak.
Widzicie, te pierwsze gdzieś tam przebicia tej pierwszej farby no dużo wnoszą.
Tak.
Warto spontanicznie pracować i czasami, czasami niuansu nie zniszczyć, który przypadkowo powstał, warto go zauważyć i nie niszczyć. Bo takie nadmierne poprawki No, prowadzą do zamęczenia pracy. Ja to i tak w małej syntezie maluję, bo ja maluję w dużej syntezie. Ale że to jest demo, no to ja się dyscyplinuję tak dla was. Wiesz, jaką kostkę masz dobrą? Trzymaj.
No to super. Tak, ale to trzeba, trzeba, trzeba wyczuć y, moment, nie?
W którym momencie, no.
Wiesz, y,
Nie, on od wody tak się tak
nie wiem, czy to jest odpowiedni, ale działa.
Tak, bo to zależy, jaka grubość papieru.
To, to dodaje takiego, wiesz, jakiegoś tutaj można światła, nie? Tak. Jak za wcześnie, to to się potrafi, wiesz, rozejść, nie?